Piękne historie, ale także piękne znajomości rodzą się, ale są też kultywowane podczas biegu po Nowe Życie, tak jak dziś podczas dwudziestej edycji. Ze mną profesor Maciej Kosieradzki, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
A także Małgorzata Samborska, dzień dobry.
Dzień dobry.
Małgorzata, która ma e, nerkę. Jesteś po przeszczepie nerki.
Tak, jestem po rodzinnym przeszczepie nerki. Nerkę oddała mi mama.
Czy to cię skłoniło do tego, żeby promować transplantację właśnie?
Nie tylko. Przeszczep rodzinny jest oczywiście najlepszą formą e, przeszczepienia, jeżeli chodzi o nerkę, ale też to, że po transplantacji udało mi się urodzić zdrowe dziecko.
No to są bardzo ważne informacje, bo e, też kobiety bardzo często słysząc taką informację, że czeka je transplantacja na przykład nerki, to też jest jakaś taka myśl w ich głowie, a co jeśli nigdy nie będę mogła zostać matką?
Dokładnie w moim przypadku tak było. Miałam nie mieć dzieci i moje dziecko jest takim małym cudem medycyny transplantacyjnej, ponieważ mój mąż również był po przeszczepie. Ja jestem po przeszczepie rodzinnym, a mój mąż był po przeszczepie od dawcy zmarłego. Więc jesteśmy takim miksem. Po tym miksie właśnie powstał, że tak powiem, Adam. Adam za miesiąc, dokładnie za miesiąc kończy już trzy lata.
Panie profesorze, z pana perspektywy myślę, że pan najlepiej powie, że medycyna transplantacyjna w Polsce jest już na takim poziomie, że właśnie Małgorzata jest świetnym przykładem na to, że przeszczep nie eliminuje z wielu aktywności życiowych.
Nie, słuchaj, <clears throat> słuchajcie, to przecież nie o to chodzi, żebyśmy e, za pomocą, za pomocą narządu od drugiego człowieka e, wyprodu- wyproduko- wydłużyli życie człowiekowi, który będzie kaleką do końca życia. E, idea transplantacji jest taka, że człowiek może wrócić do pełnej aktywności, stać się pełnosprawnym obywatelem, uprawiać sport, realizować swoje, swoje hobby, plany życiowe i, e, no i wszystko staje się możliwe, prawda? W, w, no, dziewięćdziesięciu procentach przypadków właściwie osiągamy pełny, pełny sukces dzisiaj, także to jest, to jest fantastyczne.
Zawsze nie mogę się nadziwić, że właśnie tacy cudotwórcy jak profesor, który stoi obok, mówią o tym z taką lekkością i z taką e, normalnością, a to jest jednak ratowanie życia drugiego człowieka.
Nie, to wie pani, to nie jest tak, że my jesteśmy cude, cudotwórcami, ktokolwiek z nas jakby personalnie, czy za nami stoi sześćdziesiąt już lat doświadczeń naszych nauczycieli, mistrzów, e, pionierów tej, tej gałęzi medycyny, więc, więc my, e, tu już nie ma tego elementu e, mistrzostwa czy, czy, czy jakiegoś, jakiegoś rzemiosła. Jest naprawdę solidna wiedza podparta bardzo rzetelnymi dzisiaj, dzisiaj badaniami i po prostu jakość. No, jakby no, Tak staramy się funkcjonować w całej Polsce i nie jesteśmy już dzisiaj gorsi niż ktokolwiek w Europie, a nawet na świecie.
Widzicie ze swojej perspektywy zmianę też w świadomości nas, Polaków? E, tak jak na przykład Małgosia, rozmawiasz z kimś i mówisz, że jesteś po przeszczepie nerki, no to jest to już inaczej traktowane, inne jest podejście niż było to jakiś czas temu?
No tak, zdecydowanie. Wtedy ja jestem po przeszczepie już prawie osiem lat. Na samym początku było takie zdziwienie, pytania o to, gdzie tą nerkę, którą ci nerkę usuną, gdzie ci ją szczepią. Teraz rzeczywiście społeczeństwo powoli staje się bardziej świadome. No i przede wszystkim to oświadczenie woli, które są noszone w portfelach, dają, że tak powiem, realny wymiar. Tak jak mówię, gdyby nie to, że ktoś zdecydował się kilkanaście lat temu na to, żeby oddać organ mojemu mężowi, moje dziecko by nie istniało. Więc to jest najlepszy przykład tego, że to oświadczenie woli ma sens i ma naprawdę dużą moc.
Panie profesorze, też e, dosyć dużo mówimy podczas kole- każdej kolejnej edycji Biegu po Nowe Życie o przeszczepach rodzinnych, bo to z tego, co państwo sami mówią, jest często szybsza droga do uratowania kogoś życia, jeżeli jest ta zgodność.
Tak, zdecydowanie, jeżeli e, dzisiaj na przeszczep nerki od zmarłego dawcy czeka się, trudno powiedzieć ile, bo COVID nas trochę dotknął jednak i nie mamy jeszcze takich szacunków, ile będzie okres oczekiwania w roku dwudziestym drugim. To e, przed epidemią czekało się rok na przeszczepienie średnio, na przeszczepienie nerki od zmarłego dawcy. Od dawcy żywego możemy przeszczepić wtedy, kiedy rozwija się choroba, prawda? Najbliższa osoba, niekoniecznie więzy krwi, ale, ale też więzy emocjonalne, e, może, może oddać nerkę wtedy, kiedy będę potrzebował leczenia nerkozastępczego, w związku z czym to tu e, możliwość planowania tego i, i dość, dość dostarczenia leczenia w terminie, wtedy, kiedy ono jest potrzebne, jest no, niebywałą wartością, bo e, niesamowicie wydłuża dalszą oczekiwaną długość życia człowieka. Bo nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę Państwo, że średnio w Polsce na dializie człowiek żyje pięć lat. To prawda, że to są różne grupy. Po przeszczepieniu nerki z pierwszym czynnym przeszczepem człowiek żyje lat jedenaście i, i ma czynny przeszczep jeszcze. I średnio. Potem, jeżeli ten przeszczep przestanie działać, możemy go trochę podializować i przeszczepić mu kolejną nerkę i kolejną, nie? W związku z czym no, moglibyśmy mówić tak o nieśmiertelnych, to co powiedział wczoraj Karol, ale, e, ale oczywiście no, gdzieś ten nasz naturalny kres dla każdego jednak, jednak istnieje. Ale jesteśmy w stanie uzyskać prawie taką dalszą oczekiwaną długość życia, jak gdyby ten człowiek nie miał niewydolności nerek, nie miał choroby nerek.
Ja też mówię i pytam o to dlatego, żebyśmy być może trochę ponamawiali tych, którzy się jeszcze wahają, a mają w rodzinie takie sytuacje, czeka kogoś przeszczep, właśnie na przykład nerki, żeby się po pierwsze dać przebadać i sprawdzić, czy jest ta zgodność.
Ja bym niekoniecznie, nie, to nie jest najważniejszy, najważniejszy punkt gry dzisiaj. Ja bym powiedział, ważniejsze jest to, że, że jeżeli rozważa się dializę, prawda, że jeżeli myślimy o tym, że, że wiem, że ktoś z, moich, z mojej rodziny ma być dializowany, to to jest właściwy moment, żeby zacząć myśleć o dawstwie. I teraz Nawet jeżeli nie ma zgodności, to my mamy już w tej chwili całą grupę takich par, które też nie mają zgodności i jesteśmy w stanie dobrać i, wy, i was wymienić w razie czego, prawda?
Przeszczep krzyżowy.
I, I zawsze znajdziemy nerkę dobrą od żywego dawcy w tej populacji, wykonując takie przeszczepienia krzyżowe. Ważne jest, żeby była chęć i żeby ona była jak najwcześniej, wtedy, kiedy pojawia się ta pierwsza potrzeba, czyli mam mieć dializy, to po co? Przeszczepmy nerkę.
I Małgosia jest świetnym przykładem na to, że potem można funkcjonować i biegać w biegu po nowe życie i być szczęśliwą mamą.
Dokładnie tak. Biegnę najprawdopodobniej z dzieckiem.
Tak? No to trzymamy kciuki tym bardziej na trasie i do zobaczenia.
Do zobaczenia.